Słuchajcie, tryb long life to jest short life waszego silnika. Oczywiście mamy oleje, które spełniają normy long life, natomiast z doświadczenia wiemy, że to, jak wygląda olej po wielu kilometrach, zależy głównie od stanu silnika, a silnik może mieć niesprawny EGR, niesprawny DPF, może się dostawać paliwo do oleju, może się dostawać dużo sadzy do oleju i po prostu choćby olej był ze złota, nie da rady. Dlatego lepiej nie kombinuj, wymieniaj olej co 10-15 tysięcy kilometrów i stosuj olej dobrej jakości od Nexiuma. Olej, który jest wzbogacony molibdenem organicznym. Wszystkie oleje silnikowe mają taki dodatek w sobie i ma akceptowalną bardzo cenę. Oprócz tego stosuj regularnie Engine Max Flush od Nexiuma. To jest numer N701, w pełni bezpieczna płukanka, nie zawierająca żadnych rozpuszczalników. Możecie ją stosować z mokrymi paskami rozrządu. Usuwa awarię hydraulicznych popychaczy, kiedy Wam klepią, poprawia kompresję, także naprawdę taki zestaw zapewni Wam długotrwałą, bezproblemową eksploatację Waszego silnika. I tylko pamiętajcie o tym, żeby taki zestaw stosować co około 10-15 tysięcy kilometrów.